Będą wystawy, prezentacje eksponatów, projekcje filmowe i opowieści o historii, kulturze i sztuce. Już w najbliższy weekend Wielkopolskie Instytucje Kultury zapraszają na Noc Muzeów. W tym roku akcja będzie organizowana hybrydowo. Część wydarzeń odbędzie się z zachowaniem reżimu sanitarnego, natomiast wiele akcji zostało przeniesionych do sieci. Muzeum Narodowe w Poznaniu zaprasza na wirtualne spacery po muzeum i poszczególnych oddziałach. W ramach Nocy Muzeów będzie można zobaczyć m.in. film poświęcony Konstytucji 3 maja.
A był to dokument ważny, porządkował ustrój państwa, dążył do tego, aby Polskę wzmocnić. I chociaż nie przetrwał długo, bo niebawem nastąpiła Konfederacja Targowicka, drugi rozbiór Polski i wreszcie trzeci upadek Rzeczpospolitej, to tradycje konstytucji przetrwały przez okres zaborów.
Muzeum Okręgowe w Lesznie zaprasza natomiast na wystawę Ulicami dawnego Leszna, podróż sentymentalną i XVIII-wieczne portrety właścicieli miasta. Ekoetno, czyli cykl internetowy prezentujący muzealia etnograficzne oraz sentymentalny spacer po dawnym Lesznie. Pierwsza Noc Muzeów odbyła się w Berlinie w 1997 roku, a pierwsza polska edycja została zorganizowana w 2003 roku w Poznaniu. Akcję propaguje wiele wielkopolskich instytucji kultury.